Mam wielki zaszczyt i przyjemność powitać zaproszonych gości. Szczególnie witam pana Stanisława Kędziorę, członka Prezydium Okręgowego Zarządu Mazowieckiego Polskiego Związku Działkowców. Witam serdecznie burmistrza miasta i gminy Pułtusk, pana Wojciecha Dębskiego. Witam prezesów rodzinnych ogrodów działkowych z terenu naszego miasta. Panią Grażynę Morozę z Rybitew 2, pana Zbigniewa Maliszewskiego z Jarzynki, pana Kazimierza Deptułę z Polamu, pana Andrzeja Rzeplińskiego z Wojskowego.
Trzeba cały czas.
Z wielką przyjemnością witam panią Annę Murawską z Gazety Powiatowej, pana Grzegorza Gierka. Witam zespół wokalno-muzyczny z panami Stanisławem Rudnickim, Witoldem Cendrowskim i solistką panią Wandą Fabisiewicz. Jeszcze raz bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa, szczególnie działkowców wraz z rodzinami. Szanowni działkowcy, szanowni zaproszeni goście, w dniu dzisiejszym mamy szczególną okazję, żeby przypomnieć Państwu historię powstania ogrodu i jego rozwój. Ja przepraszam, że nie zaprosiłem prezydium, ale ukonstytuowałem same prezydium.